Siemano ludziska, przed wami Theszpaner i dzisiaj po raz kolejny będziemy szpanować w sumie na arenie. Robimy kolejnego stage'a po pokonaniu ostatniego bossa. W ogóle takie ogłoszenie parafialne. Nie wiem, czy chcielibyście zobaczyć, ale bardzo chętnie zagrałbym jeszcze, przykładowo po przejściu Gorna, w The Walking Deada. Bo widziałem tą gierkę, ona podobnież normalnie fabularna i w ogóle takie tam fajne rzeczy są. I ja wam powiem, że ja jestem chętny na sprawdzenie czegoś takiego. Kurde, nie za dużo was na raz. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie. O, o, o. Obkrążacie mnie, co? Dobra. Szybko, szybko, szybko go. Dawaj go. Dobra, to jest miecz typowo do wbijania, to już wiem. Obrona. I w oko. Pięknie. Broń mnie. Kurde. O, ziomek. O, mamy cię. Bęc, bęc, bęc. Teraz cię robię. Nie spodziewałeś się tego, co? Bum! Po co mi miecz? Po co mi miecz?
You need more practice.
I need more practice? Nie widziałeś, jaki porobiłem?
Some bodies to work with.
Twoimi ziomkami. O kurde.
Take up arms and salute me.
Bo coś rozjebałem, wiecie? No nic, zdarza się. Uuu, teraz mam dwa miecze. No ja to bardzo chętnie. Dobra. Ej, a to jest... Uuu, to już są legitne mieczyki. No takie coś to ja lubię. Tak. <laughs> Puszczaj. Gotowy jestem. Dawaj ich. Oj, dual wielding. Uwielbiam to. Przecież kurde, one są totalnie żelkowe. Od powietrza. Co ty masz? W Wukonga się bawisz? Dobra, lecimy na niego. I trzask. No, dawaj go. Kurde. O nie. Dobra, nimi trzeba wbijać też, wiecie? Chyba... A nie, można przecinać. Ej, to całkiem nice. Yeah, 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 yeah. Pięknie. Nie żyją? Dobra, nie żyją. O, o, trzak, trzak. No chodź.
Kurde. Oni też robią uniki. Ja. Bra. Ja pierdykam. Zaraz cały pokój rozwalę, naprawdę. Co chwilę coś przypierdzielam ręką. Dobra, kogo? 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 Ty pierwszy. Bra. Obrona. I bra. Po nogach go. O ty kurde. Jezu, jak mu oczy wypadły. Widzieliście to? I w nogę. Przetnij. Dobra. Dobra, najpierw hełm. Jeny, weź, idź.
With enough effort, some shame this next challenge will
Dobra, powiem wam, że dwa miecze. Non stop. Mianuję cię na mojego rycerza.
a new tool for raise it and salute us.
Cieszysz się chociaż? Halo. Jak Shrek, kurde. Dałeś mi inną broń? Jaką? O, teraz ja mam Wukonga. A, idź już stąd. Kurwa, jak miałem krzepy w łapie. To bym chciał dostać. A ty mi dajesz tylko, kurde, jakieś pałki. Dobra, idziemy. Będę walczył tym, czym daję. Najwyżej się zmieni na pięści, nie? Wiecie, o co chodzi. Jak to złapać? Okej. Gotowy. Nie chcę nawet mówić, co mi to przypomina. Ja pierdykam, dobra. Lecimy. Końskim dildem. Dawajcie. Patataj, kurwa. Patataj. No, który? Który? Ja. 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 I bam, bam. O tak, największa broń koni. No masz, polisz. I, i. O ty, nie za blisko? Miarkuj się. <laughs> Jezu, ta końcówka. <laughs> Daj buziaka. O tak, lubisz to. I, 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 i. Bum! Won mi stąd. No, chcesz jeszcze? Pyk. <laughs> Idź stąd, bawię się z tamtym. Pyk. Powiedziałem ci coś? I, i. Kurde, jak go nie wbiłem.
O nie! Dawaj go. Wow! Ha, unik! Bęc! I zawsze, kurde, dokończam pięściami, no. Dawaj mi miecz. No nie, miecz! Głupek. Tu jest jeszcze jeden? I puszczaj. Dobra, ten już się przyczepił na dobre. Jednym mieczem. Kurde, umieram. Szybko, szybko, szybko. Dźgaj go, dźgaj go. Dobra. Kurde. Się bawicie w trzech muszkieterów? Co to ma być? Pęc. I jajks. O, pięknie. Obrona. I, i unik. I trzask. I teraz tego. Trzask. O, o tak. Pięknie. No, chodź, chodź, dawaj, dawaj. Dawaj, no. O ty kurde. Jezu! Tu się da wyciągać serce?
Victorious amongst the many.
O.
Still, I have many more.
Pycha. Ale... Ej, naprawdę nie sądziłem, że da się im wyciągać serduszko takie.
Are you faster?
I.
Do you have more skill?
Tobie też? Od pleców? Nie, chyba nie.
Dance around these and prove it.
Stąd?
Salute your weapon and embrace the free for all.
Kurde, da się! <laughs> Ale jaja. Eee. Co on teraz? A, mogę sobie wybrać. No dobra. No w sumie. Wybierzmy sobie w takim razie coś fajnego. Jak na razie idzie bardzo dobrze, nie zginąłem ani razu. Końską pałę sobie zostawimy. Myślę, że chyba jestem bardziej jednak, wiecie, w miecze niż końskie prącie. Lecimy. Kogo? A to jest free for all. O kurde, dobra, to jest najdłuższa część teraz gameplayu, bo ja po prostu muszę to przetrwać. Ale po free for allu będzie już bosik. A idzie całkiem sprawnie, bo jeszcze nie zginąłem. Nie zapeszając, mogę go w łapkę dźgać? Zginie od łapki? Kurde, nie wiem. Możesz ty. Dobra, tego muszę dźgnąć. Więc. Pięknie, przecięta głowa. Ci się tam bawią, dobrze, bo tam jest łucznik. Ja bardzo nie lubię łuczników gonić. Więc pójdziemy na tego. A szarża! I z wyskoku! O kurde, nie zadziałało. Ej, teraz zadziałało. Nikt za mną? Nikt za mną. Tam idą. Ten co, kurde. Też tak umiem. Byk, byk, byk. Dawaj, no. Po nodze, po nodze, po nodze. Kurde, zasłonił nogi tamtym. Dobra, spokojnie. Dobra, dobra. Dźgniemy go, dźgniemy go. I trzask. I bęc. I trzask. Bęc. Moje efekty dźwiękowe wiem, że są pierwszej jakości po prostu. Najlepsze. Czemu on się tak wygina? Patrzcie, ten... No dobra, ten też.
Dźgam, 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 dźgam. Lol. Dobra, umarł. <laughs> Ile tu serduch leży teraz. Tego spróbuję przeciąć. Ja to się sam zabiję zaraz. Co ty robisz? Deptasz po nim. Szacunku trochę, typie. No, dawaj, otwórz zęby. Otwórz. Więc. O kurwa, znowu coś przyjebałem. Ja nie wiem. A. Dobra, olać. Już? Tam gdzie są ostatni. Zabiliście kogoś kiedyś sercem? Patrzcie na to. O nie, nie da się. Fuck. Wow! A się obroniłem przed tym mieczem. O kurde, dobra, spokojnie, wycofać się. No, no, który? I. O. O. Pięknie. I po. Dobra, nabijemy go. Pięść. Bum, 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 bum. Nie żyje? Chyba nie żyje, nie? Już? Już czy jeszcze? Aha, tamten jeszcze żyje. Łożysz ty. Dobra. Chodź, pomożesz mi trochę. Przeszkadza ci ta głowa? Fatality. Dobra. Obędziemy się bez głowy. <laughs> Patrzcie, jak się cieszy. Na spacerek poszliśmy. Dobra, teraz roleplay robimy. I... Co ty zrobiłeś? Sam się zabiłeś? Dobra, przepraszam was za to. Już wróciłem. Ogólnie to, co się stało? Zrobiło się zbyt ciemno w moim pokoju, nie? I pokazało mi wiadomość, że jest kurwa za ciemno. Okej, że jest za ciemno, żebym w ogóle mógł sobie, wiecie, nagrywać tutaj dalej. A ja się nie bawię w takie coś. A jako, że jestem bogaty, to po prostu zapaliłem kurwa światło. No i nie ma problemu, nie? I nie ma problemu. O, dawaj tutaj, dawaj bossa. Dawaj go. Dobra. Dzisiaj poszedł sprawny odcinek, będzie szybko, level na odcinek, myślę, że to jest całkiem dobre. I zobaczymy, co nam teraz... W ogóle co on? Z czym on taki mocny jest niby? E? O, ma dwa mieczyki, ledwo idzie, chłop się potyka. Widziałeś go? To ma być mój przeciwnik? Ja pierdykam, w ogóle co za stópki małe. Jak ty chodzisz, chłopie? Naprawdę? Prawda?
Naprawdę? To już? To był boss?
Brutality beats.
Brutality? Widziałeś, co mu zrobiłem? To było według ciebie brutality?
Raise your hand.
Ja pięśćmi robię gorsze rzeczy. Pięśćmi robię gorsze rzeczy niż... Ech. No nieważne. Trochę się spultałem, ale, ale to nic. Dajcie znać. Ci, co oczywiście oglądają moje genialne serie. Co myślicie o tym The Walking Deadzie? Bo podobno gierka ma fabułę, nie? Taka fajna, tam wiadomo, zombiaczki, coś tam. Myślę, że jakąś bekę tam byśmy mogli pokręcić też na spokojnie. Więc, jeżeli będziecie chcieli, to chętnie nagram. Tylko dokończymy, myślę, to pięterko. Obiecałem wam bossa z Bedge, Bedgemersera, Bedgermpera, a potem pójdziemy na górę i tam zrobimy o Gianta i w ogóle jakiś tam. Bo ogólnie pode mną, o, widzicie, nauczyłem się już kurde gestykulować, już wiem, jak się robi fucka i w ogóle. Ogólnie pode mną to nie było w sumie nic ciekawego. Się, no, myślę, że skończymy sobie górę. Jak będziecie chcieli, to dół wam też pokażę. I wtedy będziemy mogli zacząć przechodzić The Walking Dead. Bo ja jestem bardzo ciekaw tej gry, szczerze mówiąc. No, to na dzisiaj to by było wszystko. Koniec ogłoszeń. Także dajcie znać w komentarzach, co myślicie. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Na razie. O nie. O, hej.